Dzisiaj nadmorskie klimaty z wyjściem na plażę, bo to upał doskwiera. Można znaleźć również skarb piratów, ale my tutaj zaprezentujemy sobie grupę gołębi Ryszarda, które zdobywają mistrzowskie tytuły. A jak sytuacja wygląda już po około dwudziestu lotach treningowych. Wiele trzydziestek, sześćdziesiątek i tak dalej, ale teraz głównie lotujemy sto pięćdziesiątki. Był Świebodzin, a teraz lotujemy Lądek Zdrój, już siedem razy rzędów, grupę czerwonych lisów braci Jansen, nakrapianych lisów, gołębie braci Jansen, wyżymacze, to są gołębie Stichelbaut Arden oraz żniwiarze, czyli Jansen Floor Vervoort. Te gołębie w ciągłej ofercie na przyszły rok, ponieważ tegoroczne już są wszystkie wyprzedane. Około pięćset sztuk znalazło swoich nabywców, by cieszyli się tymi cudownymi gołębiami. A więc gołębie braci Jansen, czerwone lisy, zwane również wosami, foksami, gołębie z niesamowitym powerem. Trzy w jednym. Szybkość, orientacja i wola powrotu. Nic im nie ustępują nakrapiane lisy, czyli gołębie Zoudemerks, Jondemerks, Velo, Geloge. Tu na szczególną uwagę białolot nakrapiany. On najpóźniejszy z tego grona, a już dwukrotnie sobie poradził z Lądka Zdroju, również kapitalnie teraz lądując. Smukła budowa, do przodu wystawiona pierś, on już czeka na otwarcie wylotu, by móc przemierzać wzdłuż Sudetów do domu. Trasa jest bardzo trudna, ponieważ lesista i górzysta, mnóstwo sokołów, jastrzębi. Jeden lot był pod front atmosferyczny, no tam niestety wióry się posypały i był przedostatni lot trudny przy mimo słonecznej pogodzie. Jednak ataki jastrzębi, sokołów rozbiły tą pakę, ale najlepsze, najsilniejsze doskoczyły. Tu przykładem jest ten wyżymacz, który dopiero po tygodniu odnalazł swój dom, ale potwierdzając tą regułę, że one lotu nie odpuszczą, nie wejdą do cudzego gołębnika. Wrócą, jak to się mówi, z ringiem do swojego domu. A więc to są wyżymacze. No i grupka żniwiarze, to moje uparciuchy, ale wśród nich tam jest Finekę pięć tysięcy, który również w tą niedzielę pierwszy rzut i zameldował się cudownie w domu. On też późniutki gołąb jest. No, tak to wygląda ta grupa gołębi. Tu jeszcze na szczególną uwagę jednego ciemnego, brudnego takiego Jansenika pokażę, on też jest późniutki, ale też ten lądek teraz zaliczył. Też zaliczył. No, czyli te gołębie można im po prostu zaufać. Czerwone lisy, nakrapiane wyżymacze, żniwiarze, gołębie zwycięskie. No i już niedługo jeszcze raz, trzy razy lądek, raz sława i podpinam się na loty z północnego zachodu z Niemcami, trzysetkę i pięćsetkę poprzez klub lotów długodystansowych Władka Kuczyka. A więc ten weekend odpoczywają, ponieważ są upały i te loty byłyby niebezpieczne w tak gorącą atmosferę. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.